Nagrywaj, nagrywaj. 5, 4, 3, 2, 1.
O, widzi pani jak wersak, jak przygotowane, wszystko pani zobaczy.
Takie owczyki, pani Krysiu.
To jego czy jej?
Gdzie to było?
Tu leżało to. Patrz pani, ile ściąga. Ona przygotowała sobie na... Poszła na egzamin chyba. O, aparat nowy. I pani on chyba porno jej robi. O, Sony. Też to są drogie aparaty, pani Marysiu. Jest drogi aparat. Kupił, nastawia sobie i jej zdjęcia robi. A już jest wersalka nieprzykryta. Wczoraj była przykryta, dzisiaj już nie przykryta.
O Boże, panie kochany. No bym jakieś wydruki ma tu.
Nie wiem, czy to jego, czy to
Cholera.
temat kasztanowanie rekreacji. To pisze tam siebie by dokładnie.
Temat jakiś jakieś koszty jakieś czegoś tam
Ale jaki drobny druk. To oni gdzie to wszyscy oni to piszą.
na podstawie. To jest jego, tak.
Jego
Jego.
podstawowy.
Tak tych o tej Coca-Coli.
Aha.
Tak, tak.
Ale patrz pani, jaki drobny druk.
No tak, bo w tych kopiarkach, panie, to tak, tak.
O. Tak? To on to kopiarko robi? No to patrz pani, ile on tego napisze.
Tak, tak.
Cały czas siedzą i kurwa i pierdolą.
No. No to
On będzie firmę swoją otwierał, jak to. Tak wygląda, pani Marysiu. On będzie firmę oglądał. Otwierał sobie. A te talerze sprzątnięte, <laughs> co nie? No. Ale się nie szykują do wyjazdu.
nie no, oni może się i nie szykują, panie Wiesiu, ale
Gdzie oni będą mieli kurwa lepiej, pani Marysiu? Pierdolnik dobry dla nich dobry.
no,
No, gdzie oni będą mieli lepiej?
źle to oni nie mają, tylko wie pani.
No. Na pewno źle nie mają. Żeby się nie wiem gdzie kurwa znaleźli, u kogo, pani Marysiu, to nie będą mieli tak jak tu mają, sami w sobie kurwa. Jeśli sobie baba sama mieszka, patrz pani, o pizzerię wczoraj, o widocznie pizzę przynieśli sobie, byli na mieście, to sobie zamykają się, ona sobie bez przerwy smak. To nie stać ich? Kurwa, bez przerwy smakołyki.
Kupuje jedna i się zam... Ale żeby chociaż się pani przyszła kiedyś poczęstowała, albo się spytała, nie chuja, to za kurwa żmija.
No to chytre.
Ale i taka żmija, pani Marysiu, bo tam chuj, człowiek nie leci na jej, bo
Ja tam ma swoje.
sobie pójdzie kupi. Kurwa, ale pani Marysiu, żeby chociaż zjadła przy pani.
Tak.
No niech sobie siądzie, kurwa, zrobi tą kawę, przyjdzie to jak człowiek, to taka kurwa będzie tak jak żmija.
No. Dwa, trzy słowa zagadam, coś powiem, no nie.
No, ale jak żmija przechodzi, no pani, żeby... Dzisiaj ja jestem w kuchni, a ona wie pani o w ten sposób, rano, z samego rana, wychodzi z łazienki i tak, do pokoju, kurwa, tyle.
Dupą.
A ja tego, ten to przyszedł, to chociaż dzień dobry powiedział. Ja wyszłam do kuchni z łazienki, wyszłam, patrzyłam w kuchni. Dzień dobry, powiedział on.
No.
Powiedział.
Aj, pani Krysiu, to jest...
Dupy jebane to. I się wcale nie szykuje, no. O, ja pani mówię.
A jak tam uszykować, oni się mogą błyskawicznie, pani Krysiu, co oni z tym.
Co błyskawicznie, co ona pani myśli, że ja będę czekać pani Marysiu 2 dni, całe 2 tygodnie, kurwa.
To wy... Pani Krysiu, jak mówię pani, jak oni jutro dadzą pani pieniądze, pani chce w ogóle ich się pozbyć już, to jak oni dadzą jutro pieniądze, to tego, to pani, albo pani powie, że...
Jeszcze raz jej zwrócę uwagę. Jeszcze raz jej zwrócę. Powiem wersalkę, patrz pani, co się robi. No kurwa, niedługo się porwie na krycie. Niech sobie handol pierdolona, niech sobie dupa. Ale że ta dupa kurwa chuda wytrzymuje tyle.
No to kawał byka jest, pani, oni dupę chędoży.
Nie, ale jej.
To ja mówię, to oni dupę chędoży. <laughs>
Ale pani Marysiu chyba jej dogada, a że ona wytrzymuje kurwa tyle. To już to takie chude, jak wyskoczy, wie pani, rozebrana. Wie pani, że to ani to ładne, kurwa.
Nie, ale wie pani, coś tam w niej widzi.
<laughs> Co? No, ani to ładne. <laughs> Kurwa. No już wie pani co? Pani narzekała na Ole, na tego chłopaka. Już chyba kurwa nie jest taki jak ona.
Nie. Wie pani, ja tam nie narzekam, dla niej dobre, niech będzie dobre.
No. No.
Basia też się pojednała.
No ale to jest rodzina, pani Marysiu.
Tak.
To jest pani wnuczka, a to są obce.
Tak, pani Krysiu, Basia też się pojednała, mówi, to już nie będę walczyć, bo jak oni są zakochani,
No. Pani Marysiu, to jest jej córka i pani wnuczka, to jest rodzina.
jak będzie, mówi, jak się życie ułoży, to nie wiadomo, ale w tej chwili ja też nie będę walczyć z nią, bo mówi, młodzi jak młodzi, no ona sama wie też według siebie, też nikt nie tego.
No.
Nie walczył, żeby nie wychodziła za Tomka czy co, ale
Pani Marysiu, myśmy też nie chcieli się posłuchać.
też nie jest aniołem. Tak.
Różnie było, może nam ktoś tłumaczył, już nie matki nie było, ale obca osoba.
No.
Krysia, nie wychodź za mąż, młoda jesteś.
Wie pani.
Warunki zmuszały.
No.
Nieraz i człowiek wychodził, nie słuchał się ludzi. Ale to dla mnie to są ludzie obcy, to się powinni kurwa do mnie dostosować.
Ale tego, ale wie pani, jak będzie dla niej dobry, niech będzie.
No. Jak będą, wie pani, oddzielnie mieszkać?
Ale Basia też mówi, a ja będę walczyć z nią, żeby ona się z nim puściła, żeby nie tego.
Nie.
A ona mówi, pójdzie sobie, weźmie się, gdzie powiesi mi albo co i będę miała do końca życia, mówi, albo się otruje, jak dzisiaj młodzież.
Tak.
To mówi, to jest...
To jest pierwsza miłość.
Tak, tak.
Ale pani Marysiu jest co innego Basia, jest matka, to jest córka jej, pani wnuczka, to jest rodzina. Oni mogą żyć jak najlepiej, kochają się, podobali się sobie, niech siedzą, ale jakby tak mieszkali razem z Basią na kupie, pani Marysiu z nim, to daje słowo, że znienawidziliby się i też by było źle.
Tak.
Nie byłoby dobrze w tej rodzinie. Lepiej jak oni będą oddzielnie sami, od razu od początku. Przyjdą, odwiedzą się i w końcu się przyzwyczai. I człowiek musi ustąpić im. Tak jak ja z Mirkiem Wielki. My się od początku nie polubiliśmy, ale że mieszkają oni razem. Ja idę, to idę ze względu na Jerusie, nie względu.
Ale ten laptop, pani, to jest drogi. On kosztuje chyba około 3000 złotych, pani Krysiu, albo i więcej.
Nie, ponad dwa. Ponad dwa kosztuje. To są te nowoczesne teraz te komputery.
Bo tego.
On sobie to kładzie do tego, widzi pani? Jak idzie nieraz do szkoły, to go bierze.
To jest nie komputer, to się nazywa laptop.
To komputer jest.
Tak, ale to się nazywa laptop.
Tak, ale inaczej to się...
Tak. I tego.
Jest komputer taki nowoczesny.
I tego. Bo Tereska takie miała też. Tak była tu z sobą.
Tak.
Tego to miała z sobą też.
No to się urządzili wszystkie, pani Marysiu, też to przecież tak jak kurwa w domu mają. Ale głośniki schowane są.
A może wyniósł gdzie?
Głośników nie ma.
Może wyniósł gdzie?
Głośniki sobie kurwa przygotował, może do domu wywiezie.
Tu nie ma. Może wyniósł już gdzie, pani Krysiu?
Albo do szafy.
Może w torbach już gdzie? Może w tym pudle tam.
Nie, tam to mają te prezenty.
Się nie zmieści.
Radio. Może sprzedał głośniki. Nie wiem, gdzie jest moja pani Marysiu.
Może tu w tych pudłach.
A nie. Nie jest moja.
Muszę nie chcę grzebać im, bo potem pozna. Ona kurwa nawet pozna, jak ja coś dotykam. Przestawię inaczej, to kurwa. A chyba, że to wstawię. Też nie, tutaj to są moje rzeczy. Może sprzedał, kurwa.
Nie, nie sprzedam.
Wyniósł.
Może w tych pudłach już ma spakowane.
Albo wyniósł, sprzedał, kupił aparat. Albo przygotował do domu. Mówi, że tu nie może grać. Tu nie mógł grać, bo mu nie pozwalam.
No, wczoraj jeszcze stało, nie?
Antenę jaką przyniósł z domu, przywiózł do telewizora, widzi pani, bo mu źle odbierała, to albo tu kupił, albo przy.
No.
Ale nie ma głośników. A może oni wczoraj tak latali, może te głośniki gdzieś może mieli na gwarancji, odnieśli. Powiedzieli, że źle odbiera i oddali. A co pani myśli? Cwaniaki. On cwaniak to też jest.
No pewno, jakie wiejskie matłochy to są pani na wszystko głupie, ale na to to są mądre.
No. A jak? Oni są zacwane. Oni potrafią, tak w konia trzeba ich pilnować, bo oni myślą, że my to jesteśmy głupie.
No tak, mi się...
Bo człowiek jest głupi, się nie zna i on co on przyniesie, to człowiek się na tym nie zna. Ona dzisiaj jak zaliczy, on już przygotował, pani Marysiu, to on to wszystko do domu weźmie, bo to oni dzisiaj się wyniosą do domu. Jak ona przyjdzie ze szkoły i on też, to dziś albo jutro to jadę do domu. Ona zaliczy, bo ten egzamin, ona kiedyś mi mówiła, że jak teraz ten pierwszy zaliczy, to będzie miała przerwę w lutym, będzie miała jakiś tydzień czy ileś przerwy, może jechać do domu, a potem będzie miała jeszcze jeden.
Panie Krysiu, jak oni dzisiaj by pojechali do domu, to pani bez słowa pakuje wszystko, pizuje i tego.
Tak.
A jak jutro dadzą pani pieniądze, albo dzisiaj na przykład będą chcieli odjechać i dzisiaj dadzą pani pieniądze, no to pani musi...
Przecież, pani Marysiu, ja będę widziała, jak oni do domu, bo jak do domu jadą, to biorą te duże torby, mają spakowane.
Aha, no tak, na pewno, tak.
To ja będę widziała. A może głośniki gdzieś znaleźli mieszkanie i wynieśli już.
Może.
Może już coś wynieśli.
Może i dzisiaj wezmą resztę, przyjdą z tego i spakują resztę w pindle i pójdą.
Też tak może być. Może niby jedną torbę, tą dużą torbę wynieśli gdzieś może, ja nawet nie widziałam, jak ja wyszłam.
No.
Nie, ale ta torba duża, co oni biorą do domu, jeżdżą z tymi torbami, leży tu. Leży tutaj te torby. Oni te torby biorą do domu, z tą torbą jeżdżą. Tyle żelazków.
No i musieliby wynieść te głośniki gdzieś. Do sklepu oddali, pani Marysiu.
No może komuś pożyczyli, jakiemu kumplowi.
Albo pożyczyli, albo oddali. Na gwarancji kupili, kurwa, niedawno kupili. Odnieśli, dobra, pieniądze wycofali, kupił sobie aparat fotograficzny. I jej pizdę, kurwa, fotografuje. Akurat ona tu leży, kurwa, on ją fotografuje. I Sony sobie pierdala. Gdzie pani, jaki nowy aparacik. A ona tu tak się uczy, pani Marysiu, czy to albo to jego, albo jej. Ile się nadrukowali.
Tak, ona wydrukuje tych notatek takich i...
No. Także pani Marysiu. Dba o nią jednym słowem.
Tak, tak.
Jednym słowem dba.
Ludzie zamkniemy, bo nas tu jeszcze nakryją.
Oni nas nie nakryją, bo one wszak to poduszki, ona jak to zamknięte, to musi dzwonić. Nowego tak. No to źle. No to się kurwa nie wezmą do ciebie. No to No się ciekawe. Pani Marysiu, jeśli pani oni pójdą, jeśli pójdą, to będą tak żałować, bo oni nigdzie tak nie będą mieli jak ja. Oni takiej stancji to by musieli całe mieszkanie. Przecież ludzie by nikt nie mieszkał. To się ale nie za takie pieniądze. Nie za takie pieniądze. Nawet gdy pani kawalerka gdzieś pani wie, na dwa pokoje, to też nie za 500 zł za tydzień nie da. No będą musieli, nawet niech zapłaci 700, bo już gdzieś się przykład zrobić to poniżej 700-800 zł i tu jest wszystkie opłaty. Ona ciągnie kobieta. To w sumie, pani Marysiu,